Ostatnia nasza rzeczywistość właśnie tak wygląda. Co z tą Australią? Obiecywali nam taki raj na ziemi, a tu burza, deszcze. I to niestety burza idzie prosto na nas. A kapitana nie ma. Teraz promem wieje. Cóż, trzeba będzie sobie poradzić. Jak zwykle. I tak oto tutaj właśnie w tym miejscu zamierzamy spędzić sezon cyklonowy, tegoroczny sezon cyklonowy, czyli będąc w Australii.
A dusisz mnie. Mama, mama, Marcel mnie dusi.
Na tyle, o, Marcel dusi Marysię, na tyle na ile nam pozwoli pogoda, tutaj w Brisbane się zatrzymamy. Jest tutaj bardzo fajna społeczność ludzi, więc dobrze nam tutaj na chwilę obecną, nikt się nas nie czepia, jak jesteśmy na rzece. Zdarzają się burze, silniejsze porywy wiatru, no ale to tak jak wszędzie. Miejmy nadzieję, że żaden cyklon w tym roku tutaj się nie zakręci. A jeśli nawet zbliży się dosyć blisko, to, to, to wszystko będzie dobrze. Natomiast no, takie marzenie było mężowskie, aby tą Australię troszkę dłużej poeksplorować. Po sezonie ruszymy już w górę na północ, w stronę Indonezji, odwiedzając jeszcze po drodze Wielką Rafę Koralową. Kazali się przyzwyczaić do tego. Jejku, jak ja nie lubię burz.
A ta jest chyba największa.
Na pewno ten telefon tego nie odzwierciedli.
To wygląda jak koniec świata.
O Jezu, jak błyska. Dobra, ja się chowam. Właśnie trwa burza. I grzmi i błyska. O, dzień na Donnie zaczynamy o piątej. Już w słonko zeszło. Jest pięknie, cieplutko i spokojnie. Ferry pierwszy startuje o piątej trzydzieści, jest ekspres, a o szóstej zaczyna regularne kursowanie. Więc na razie nic tutaj, żadnej fali nie ma. Wywozimy kapitana, żeby się nie nudził w ciągu dnia.
Jest radocha, bo w mieście City Cat, dwa City Caty zostały wymalowane na Blue i Bingo, ponieważ otwiera się tutaj
Idziemy na City Dog Bingo. To jest City Dog, nie City Cat, City Dog.
City Dog się nazywa, nie City Cat.
Powiedz, dlaczego się nazywa City Dog.
No proszę.
Dlatego, że wszystkie te mm, ferry się nazywają City Cat. I City Cat, czyli cat to jest kot. Więc to jest City Dog, bo to jest pies, a? Bo to są psy, rozumiecie?
Wow, naprawdę.
Niesamowite. No i są dwa takie psy.
Także
I to jest właśnie Bingo i jest jeszcze jeden, który to jest Bluey.
w listopadzie otwiera się tutaj <laughs> otwiera się tutaj um, takie miejsce, w którym będzie dużo e, zabawy związanej z Blue i Bingo. Hello. Hello. Thank you. Także pierwsza przejażdżka City Dogiem. A tutaj bez niespodzianek kolejna burza już zaczyna padać. Trochę miało nas minąć, ale wygląda na to, że znowu zmieniła kierunek. Jak to ostatnio zamierza. Mamy około trzech, czterech burz w tygodniu, więc jest to całkiem, całkiem sporo.
Raz, dwa, trzy, cztery.
A ostatnio przeżyliśmy gradobicie. Nie było to zbyt miłe doświadczenie, ponieważ pierwsze nasze takie doświadczenie w zasadzie. Stukało tak jakby z karabin maszynowy strzelał, więc trochę dzieciaki się przestraszyły. No i a tuż za rogiem na Kangaroo Point przeszła trąba powietrzna. Więc takie anomalie w Queensland w tym sezonie. I końca na razie nie widać. Kilka dni spokoju, a w zasadzie dwa dni spokoju i później znowu cztery dni. O, się zaczyna. Zobaczymy, co tym razem nam tutaj
Mama, chyba gotowa pizza.
się zadzieje. A na dole życie. Robimy pizzę.
Jesteśmy w środku burzy. Dookoła nas jest. Ogromna burza, taki też. Bardzo dużo. Wszędzie leje. Jesteśmy w samym środku. Nie widać. Leje. O jest. A tu słońce włączyło.
Dzisiaj trwa parada. A jak Wam mówiłam, nie wiem czy mówiłam, zorganizowana jest wielka parada równości. Do tego celu jest właśnie um, chyba wynajęty, wyposażony prom, specjalnie oznakowany. I tak sobie paradują po rzece Brisbane. Chyba w mieście zostało dużo więcej osób, bo w tamtą stronę płynęło znacznie, znacznie więcej osób. Więc tutaj już chyba nieliczne osoby wracają. Tęczowe flagi, flagi aborygańskie również. Widziałam, że zaangażowało się wszystkie możliwe do ochrony, wszystkie możliwe instytucje tutaj marynistyczne. Ale tak to spokojnie. Kilka statków z różnymi flagami. Tutaj kolejny, tam następna. Kajaki z flagami. O, proszę. Donna się pięknie ustawiła, bo czasami potrafi wyskoczyć na połowę rzeki, a tutaj pięknie z boczku się ustawiła, więc nie przeszkadza w żaden sposób w tej paradzie. Zobaczcie sobie, jak ta rzeczna parada przebiega.
Tutaj Uniwersytet Queensland. Tutaj ludzie machają. Tutaj taki tworek tęczowy. Trochę wygląda jak, jak mały kamper. Do Brisbane przywędrowała wystawa o starożytnym Egipcie, a ponieważ Matylda właśnie obecnie przerabia starożytność i z literatury, i z historii,
Tak, starożytny Rzym. To ma dużo związku.
to nic. Niedługo będzie Egipt. W każdym bądź razie starożytność. Idziemy zobaczyć, a nie wiem, czy uda nam się coś nagrać, czy będzie to możliwe.
Jeszcze ja tu przyszłem.
Przyszedłem.
A.
<laughs> Jak już przyszedłeś, to już
Mama. Mama, po prostu. Dobra, już nie muszę.
lecimy zobaczyć, co tam pokazują w Muzeum of Queensland. Już na samym wejściu historia piramid.
Wow.
Kurde, mama.
Ruszamy na podbój Egiptu. Natomiast możemy um, używać tylko do własnych, na potrzeby własne.
Over time, the temple was put to many different uses.
Tak to tylko Wam pokażemy, jak to w skrócie wygląda.
Through objects of the past, antiquity is not dead. Archaeology makes it possible to look at the present and past together. Restored with care and preserved for the future.
A co to jest?
To jest właśnie ta świątynia.
This exhibition
Co znaleźli?
Tak.
presents some of the fascinating objects and stories of ancient Egypt.
Tylko oni zabrali ją do, um, do Amsterdamu, wiesz, i ona tam stoi do dzisiaj.
Collected and explored by the
Jak to zostało?
Tak, zbudowali właśnie to, co tutaj widzicie.
Rijksmuseum van Oudheden. Welcome to Discovering Ancient Egypt.
No.
Ja piernicz.
No patrz.
Tak, tutaj papirus.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, dziewięć, dziesięć.
Bo ich język nie.
Zobacz, jakie małe,
Nie, to są hieroglify.
małe litery.
A mama, możesz to przetłumaczyć, co napisali?
No jasne, już ci czytam.
Na pewno są ludzie, którzy to potrafią.
Wstałem o ósmej.
Ty.
Kolejna sal.
Trzy tysiące lat, coś tam z z
I po kolei wszystkie,
Dobra.
wszystkie eksponaty sobie przeanalizujemy.
Słabe dobra grobowe po przechowaniu.
Dobra, to jest. Przeszliśmy teraz do rzeczy związanych z życiem codziennym, więc tutaj mamy
A zobacz, to jest do gier.
lustra, tutaj mamy łyżkę używaną do kosmetyków. Wszystko oczywiście jest z różnymi, z różnego rodzaju symbolami. Także jest drewniany zagłówek, który był wykonywany razem z poduszkami czasami do podtrzymania głowy podczas snu. A tutaj jest flet taki malutki i gra drewniana z hieroglifami, które tutaj można zobaczyć. Tutaj jest wytłumaczenie, dlaczego złoto było takie cenne dla Egipcjan.
Boże, ale mi zdjęcie zrobili, zobacz.
Tam mamy różnego rodzaju naszyjniki. Przepiękne. Tutaj mamy złote kluczyki. Mieli bzika na punkcie złota, bo złoto im się kojarzyło ze słońcem. Oni bardzo czcili Boga słońca, a od złota złoto się lśniło, więc oni to sobie jakoś w jakiś sposób łączyli właśnie ze słońcem. A tutaj pokazane są figurki z brązu. Tutaj jest bogini Izyda z małym dzieciątkiem, z koroną krowią na głowie. Oczywiście coś tam symbolizującą.
trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć.
Tak, moment przejścia.
Jaki to stary?
trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć lat temu. No, trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć lat temu.
Przed naszą erą, kochani. I każdy miał znaczenie, amulety.
Który był najpotężniejszy amulet?
I kształt, i kolor, wszystko miało znaczenie.
Ten był ze złota, mama.
Często było związane właśnie z
Ej, Matylda, patrz, ze złota.
zwierzeniami w bogów.
Mama, to amulet ze złota.
Część z nich znaleziono właśnie w grobowcach.
Mama, mama, niektóre amulety
A co to, to jest? A to są lniane amulety.
to są.
Księga zaklęć. Kuchni. Ach. Tutaj symboliczny moment przejścia między jednym życiem a drugim. Tutaj są rożki pogrzebowe, na których były wypisane imiona osób zmarłych.
还是Tak, że chroniły zmumifikowane ciało osoby zarówno fizycznie, jak i magicznie. Pozwalają miały w przestrzeni dziejów. W ogóle oni wierzyli, że podczas kiedy jest ta podróż, oni mają podróż od życia, od życia jakby do tego świata, mm, jak to powiedzieć, tego...
Przed chwilą tak.
No patrz, ciało od środka typa i tutaj
Przed chwilą oglądaliśmy pięć mumii, jednak proszono, aby nie używać tym telefonów. Ale było to dosyć interesujące przeżycie, jakieś dziwne takie.
przyciągnął.
<laughs> Dziwnie ciężkie.
Można by tak zobaczyć.
No.
Tu zobacz.
Tam za tamtym znajduje się sala właśnie z mumiami. Wystawę kończy film o wykopaliskach w Egipcie. I mały sklepik, w którym można sobie coś tam kupić.
Co, mama?
Ponieważ pada nam bateria, tylko Marcel opowie o swoich wrażeniach z wystawy.
A, no, było fajnie, ale ja tam za dużo nic nie wiedziałem. Nie, jeszcze nie umiem czytać po angielsku, tylko mama trochę tłumaczyła. Podobało mi się.
Co ci się podobało najbardziej?
E, najbardziej te mumie. No i amulety.
A truny?
No, były ładne, ale one tak bardzo. Nic nie było w nich, żeby były.
Nie wiem, aniołku, czy będzie duża burza. Kolejny dzień i kolejne wieczorne burze przed nami.
Te z tamtej strony to idą z, na Gold Coast, czyli te bardziej południowe. Te tam idą do Sunshine Coast, a ta tutaj idzie do Brisbane. Prosto na nas. Wczoraj tak był taki moment, że bardzo mocno powiało i się trochę zdenerwowałam, ale przetrwaliśmy. Mocno waliło i błyskało. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Średnio to komfortowo jest. Kapitan sprawdza.
A jednak nie.
To temperatura czy co?
O kurwa, oni...
Nie, no, no, chmury wysoko.
Czekaj, nie no, od razu nas atakują. Braci ich ludzie.
A na radarze ta burza?
I ty gówniarzu mały. Pomocy, pomocy, na nich, na nich, na nich.
Idealnie. Um.
Zostało. Okej.
Co Mara?
Nikt nie zginął.
O, tak to wygląda.
Druga noc. Okej.
Burze przed nami.
Okay. Mojego.
Czyli idzie na nas, tak? Z Ipswich.
Mhm. Z południa.
A teraz masz koronę?
Z południowego zachodu.
O kurde,
A to
nie mam korony.
No dobra.
wcześniej miałeś.
Mama, najważniejsze jest to, żeby nie panikować.
Wygląda to źle, to mało powiedziane. Dobrze.
Trzeba zachować spokój.
Staram się, robię co mogę.
No, nie wygląda na to. Ponosisz głos.
Bo się boję, no denerwuję się, nie lubię burz. A tu mam je codziennie. A te są jeszcze jakieś kosmiczne w ogóle. Tam już leje po lewej stronie. A tu zaraz będzie lało. Trzymajcie kciuki, żeby nas tutaj nie wywiało.
Que todo está muy bien, que lo funciona los radiadores, todos, eh,
Dzisiaj mamy burzę, ale no, ale nas minie, tylko będzie deszczyk.
Żartujesz, u nas nie ma.
puntos de luz que, que lo comprobar que está bien, que no hay cables escondidos detrás de armarios que están pegados con cinta grande o con
Wiem, bo sprawdzam na radarze, ale w sumie jest pięknie trochę.
<laughs> W sumie trochę jest pięknie.
algo.
Odejdę. Burza! Że wszyscy przychodzą tam. Ej, mama, patrz, wszyscy się tam chowają.
Mm. Ogromna burza nas minęła. Mieliśmy sporo szczęścia.
Hej.
Ale oczywiście jakiś fanatyk.
Mama, kiedy będzie słoneczko, to Zahaczyła nas burza, ale raczej nas nie walnie. Mama, kiedy, kiedy będzie słoneczko, to szybko idziemy na ląd, na plac zabaw, okej?
Tak. Dobrze, rano pójdzie.
I na lody. I, i. Oprócz lodów tylko wodę kupimy.